Witam serdecznie, dziękuję serdecznie Fundacji Rozwoju Gminy Kleszczów za nominowanie firmy Epicom do GaszynChallenge. Bardzo się cieszymy z tego i przyjmujemy wyzwanie. Jednocześnie chcieliśmy nominować firmę CZA-TA, firmę ochroniarską z Piotrkowa, firmę Sponcel ze strefy w Bogumiłowie oraz fabrykę papieru i tektury w Wadowicach, Beskidy S.A. Dziękuję.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.